Witam ponownie. Udało mi się wejść na taką wieżę na wzniesieniu Magdalenka, nieopodal Rzeszowa. I tutaj celem były pomiary pola elektromagnetycznego z tej wieży DAB i UKF-FM. Przy okazji, skorzystając z pogody, chciałem sobie zobaczyć, jak z tego miejsca widać, bo nawet nie było kiedy tu podjechać, pooglądać sobie widoki z tego miejsca. Przy okazji krótki film nagram. Być może tutaj kiedyś przyjedzie się z jakąś anteną. Zobaczymy, jak wygląda tutaj łączność z tej górki. No ale tu celem, mówię, był ten maszt i testy filtra pasmowego na 2 metry. A tu mam lepsze ujęcie tego masztu z bliska. Możemy sobie pooglądać, jakie tu anteny nadawcze są, jak jest to wszystko popodłączane. Będzie zawsze jakaś tam mała dokumentacja. No i chciałbym kiedyś tu pomiar zrobić analizatorem właśnie z tego miejsca, tylko muszę sobie wziąć akumulator, przetwornicę, jakąś antenę. Może jeszcze będzie okazja. No, widać, dużo anten mikrofalowych jest. Tak zwane radiolinie na parabolach. No i tak to tu wygląda. Ciekawe miejsce. Można by tu kiedyś przemiennik postawić, jakby była możliwość. Tylko pytanie, jak z zakłóceniami. Także jakby troszkę było mniej mgły, to by było to lepiej widoczne wszystko. A i tak jest ładna pogoda jeszcze jak na listopad. Tam jest druga wieża, która też jest. Tam jest bodajże chyba dwa nadajniki UKF, w UKF i chyba jest DAB. Może kiedyś też pod tą wieżę podjadę, ale to już nie dzisiaj. Dzisiaj celem była właśnie ta wieża H50, gdzie tu jest chyba Radio Via i ona tu sadzi niesamowicie. 10 kW ERP i nawet 50 km stąd jest silny sygnał, bo jechałem i robiłem pomiary. Także te dipole dookólne świetnie pracują na takiej wysokości. To by było na tyle. Krótki filmik pokazujący to miejsce. Także pozdrawiam wszystkich i do kolejnych filmów.